Przejdę do ostatniego pytanka. Zbliżają się Święta Wielkanocne. Czas na spędzenie Tak, dokładnie.
Jajka faszerowane, kanie się.
I jak to wygląda u ciebie?
<laughs> Wiesz co? <laughs> Dlaczego się śmiejesz? <laughs> Wiesz co, u mnie będzie rodzinnie oczywiście, troszeczkę z okrojonym towarzystwem, bo chłopców moich nie ma na święta akurat teraz te wielkanocne. Natomiast w dalszym ciągu jesteśmy razem z dziewczynami, jest mój Konrad, więc jesteśmy na miejscu, bo mamy też bardzo dużo pracy takiej zawodowej, muzycznej, bo planujemy wyjazd, teledysk, muzyka i tak dalej, i tak dalej, więc nie możemy sobie też pozwolić na to, żeby już teraz wyjechać na dłuższy okres na święta. Natomiast ja zaraz po świętach wyjeżdżam na dosłownie 3 dni do Kołobrzegu, więc no, gdzieś tam zrekompensuję sobie ten stracony czas z rodziną.
W takim razie życzę wszystkiego co najlepsze i powodzenia.
Dziękuję bardzo. <laughs> Również.
Dzięki.